W perspektywie najbliższych tygodni nie ma w planach zamknięcia dla ruchu ulicy Węgierskiej w rejonie modernizowanego wiaduktu kolejowego. Modernizacja linii kolejowej 104 prowadzona jest w ramach szybkiej kolei Kraków - Podłęże Piekiełko. Pierwotnie planowano, że ten odcinek ulicy Węgierskiej zostanie zamknięty wiosną. Wcześniej miał powstać specjalny bypass, który umożliwiłby wjazd z ulicy Węgierskiej w ulicę Radziecką.
To jest jeden z branych pod uwagę scenariuszy. Zależy nam na tym, by przejazd przez ulicę Węgierską był utrzymany właśnie przy pomocy bypassu bądź też przy pomocy innej technologii budowy wiaduktu, która pozwoli właśnie na utrzymanie ruchu w tym miejscu. Także na razie te prace są na etapie przygotowania. Gdy będą jakieś konkrety, gdy wykonawca już przygotuje wszystkie szczegółowe rozwiązania, no to będziemy o tym informować.
Prace związane z modernizacją linii prowadzone są na terenie całego miasta.
Na terenie Nowego Sącza wiele się zmieni, jeżeli chodzi o infrastrukturę kolejową. Między innymi na ulicy Kolejowej i ulicy Asnyka powstanie nowy układ komunikacyjny. Powstaje tam rozwiązanie bezkolizyjne. Tutaj te obiekty inżynieryjne są bardzo ważne. Oczywiście ważnym etapem prac jest także budowa nowego mostu kolejowego na Dunajcu. W tym momencie wykonawcy pracują przy tymczasowych podporach, które są niezbędne do tego, by wykonać już tą właściwą konstrukcję.
Nowy wiadukt powstanie także na ulicy Krakowskiej. Będzie on prowadzony nad ulicą. W tym miejscu powstanie także przejście podziemne dla pieszych. Prowadzone w Nowym Sączu roboty związane są z modernizacją linii kolejowej Nowy Sącz-Chabówka.
Pierwszym z realizowanych odcinków po stronie wschodniej jest odcinek pomiędzy Nowym Sączem a Klęczanami. Tutaj prace toczą się od połowy zeszłego roku. Obecnie wykonawcy są na etapie przygotowania obiektów inżynieryjnych. Mówię tutaj o mostach, wiaduktach, również ścianach oporowych, a także pracują przy przygotowaniu mediów podziemnych.
A prace budowlane na terenie miasta mają się zakończyć pod koniec 2025 roku.